Siema, wróciłem. Tak wiem, trochę mnie nie było. No może nie trochę, pół roku minęło, jak jeden dzień. No ale wróciłem z nową dawką wiedzy, nowymi pomysłami na filmy, które mam nadzieję, że Wam się spodobają. Dzisiaj stworzymy aplikację na Messengera. Bo jak wiecie, nadal pandemia trwa. Moja dziewczyna już ma dość słuchania o tym, jak to mój kod nie działa. Nadal nie rozumie, co to klasa, metoda, pole, nic. Starałem się, nie wyszło. Stworzyłem więc bota na Messengerze, który wysłucha mnie, gdy muszę się wyżalić na mój kod. Więc zaczynajmy. Dobra, od czego zacząłem? Na początku znalazłem bibliotekę, no bo nie będę pisał wszystkiego od nowa. Biblioteka nazywa się Ractor i jak zobaczyłem w dokumentacji, jest dość prosta jej obsługa, potrzebujemy tylko trzy propertiesy. No i mamy też przykład użycia w Springu, jak i innych frameworkach do pisania aplikacji webowych. I potrzebujemy tak naprawdę do działania naszej aplikacji tylko dwa endpointy: get i post. Get do weryfikacji naszej aplikacji przez Facebooka, a post do otrzymywania wiadomości i wysyłania jakichś wiadomości zwrotnych. I to tyle. Co do implementacji tego w Springu miałem trochę zastrzeżeń, a więc przejdźmy do tego, w jaki sposób ja użyłem tej biblioteki i pokażę Wam, że to, co pokazują w dokumentacji, nie zawsze jest poprawnym użyciem danej biblioteki. Więc zacznijmy. Dobra, czas na mój kod. Wygląda bardzo podobnie. Też dwie metodki, getMapping, postMapping, gdzie pierwsza obsługuje weryfikację naszej aplikacji, druga otrzymuje nasze wiadomości. Co się zmieniło? Zacznijmy od adnotacji. Usunąłem adnotację response body, a to dlatego, że zamiast adnotacji controller użyłem REST controller, która to wstrzykuje taką adnotację na całą naszą klasę. Dzięki temu odpowiedzi z naszych metod są interpretowane przez Springa jako odpowiedzi do aplikacji webowej. I zamieniłem request mapping na właśnie get mapping i post mapping, no bo one tam były użyte defaultowe wartości, więc mogłem sobie użyć tych adnotacji bez dodatkowych żadnych argumentów. Zacznijmy od pierwszej metody weryfikacyjnej, która przyjmuje trzy argumenty do weryfikacji. No i tutaj pierwsza zmiana jest taka, że nie tworzę klasy bot platform, a od razu używam verify webhook. Dlaczego? No jak sobie wejdziemy do tej klasy bot platform, tu warto właśnie sprawdzać, co używamy i dlaczego nie powinniśmy, powinniśmy w jakiś inny sposób tego użyć. Jest to, że konstruktor bot platform, który przyjmował stringa, czyli ścieżkę do pliku konfiguracyjnego, ładował ten plik konfiguracyjny, czyli go odczytywał, przetwarzał, zapisywał do zmiennych, a także tworzył trzy klasy: Base Receiver, Base Sender i Verify Webhook, które w naszym przypadku tak naprawdę był potrzebny tylko Verify Webhook i ustawienia. Ja, żeby tych ustawień nie ładować wielokrotnie, za każdym razem, gdy nasza metoda verify token route albo handle będzie odpalana, to taki config zainicjalizowałem jako bean naszej konfiguracji naszego Springa. Tutaj zrobiłem bot configuration i tutaj zainicjalizowałem config w trochę inny sposób. Użyłem do tego swojej klasy, którą sam stworzyłem, bot configuration properties. Dzięki adnotacji enable configuration properties i adnotacji configuration properties zrobiłem taką klasę, która zostaje inicjalizowana zmiennymi z pliku application properties, czyli już nie oddzielnego pliku properties, do którego będziemy podawać ścieżkę. I dzięki temu w naszym application properties, jeśli wejdziemy sobie do application properties, to już tutaj mamy autocompletion do naszej klasy bot ractor i wszystko, co jest po kropce, będzie inicjalizowane do mapy, którą tutaj zainicjalizowałem ractor. Jako ta część będzie to klucz, a porówna się będzie to wartość. W taki sposób właśnie możemy sobie zmieniać nasze application properties, używać profili springowych lub też podmieniać application properties w testach.
Ok, wróćmy do bot config i tutaj tą mapę iteruję przez całą mapę i ustawiam za pomocą set w configu wszystkie zmienne, a na koniec ładuję config logger, czyli konfigurację loggera już naszej biblioteki. Drugim beanem, który zainicjalizowałem, jest base sender. Dlaczego nie zainicjalizowałem verify webhook ani trzeciej klasy, która była w naszym bot platform, czyli base receiver? A to dlatego, że verify webhook, jak i base receiver są to klasy, które niestety, jeśli wejdziemy do środka, trzymają w sobie stan. Dlatego też nie mogłem zainicjalizować tylko raz base platform czy base webhook receiver, gdzie on jest, webhook receiver, czy base receiver. One przetrzymują stan, a nie możemy trzymać jako zmienne, jako singleton w naszej aplikacji zmiennych, które są zmienne, które przetrzymują stan. No bo co by się działo, gdyby na przykład byśmy dostali dwa requesty w tym samym czasie i musielibyśmy razem je obsługiwać? Jeden request nadpisałby drugi, byśmy mieli niepoprawne dane. Więc wróćmy do naszego bot configu. Właśnie w taki sposób, jako że base sender nie jest klasą stanową, mogłem go tutaj użyć. Ok, możemy wrócić z powrotem do naszego kontrolera, bot controller. I jak widzicie, tutaj użyłem właśnie sam verify webhook. Wrzuciłem tutaj konfigurację. No i sprawdziłem, czy token jest poprawny. Jeśli tak, zwróciłem OK, token poprawny. W innym przypadku zwróciłem status forbidden, czyli 403. W tamtym przypadku w ogóle nie zwracaliśmy kodów błędów, co też było dość dziwnym zachowaniem. Drugą metodą handle, gdzie mamy post mapping. No i tutaj też dość dużo się zmieniło. Ta klasa jest o wiele mniejsza. Pierwsze, całą logikę, jeśli chodzi o wysyłanie wiadomości, przeniosłem do message service, do którego zaraz wrócimy. Ale jak widzicie, tutaj mam request body, które jest klasą base receiver. Tylko że ten base receiver nie jest klasą, którą może być mapowana z obiektu JSON na właśnie klasę base receiver. W naszym kodzie od Jako kod przykładowy mieliśmy tutaj stringa, no i było tutaj parsowanie właśnie za pomocą base receiver tego body. Ok. W jaki sposób ja to zrobiłem? Za pomocą, tutaj przejdźmy do naszego projektu, stworzyłem taką klasę jak Base Receiver Message Converter, która ekstenduje Abstract HTTP Message Converter. Co robi taka klasa, która jest właśnie komponentem? Ona służy nam do tego, aby w jakiś sposób parsować obiekty, które nie są na przykład obiektami JSONowymi lub mają własny parser, do właśnie odczytu lub zapisu w formie input streamu do obsługi naszych requestów HTTP. Co musimy zrobić, żeby to działało? Po pierwsze, musimy rozszerzyć klasę Abstract HTTP Message Converter i wywołać konstruktor tej klasy, w której inicjalizujemy, jaki media type jest używany, dozwolony do użycia tego konwertera. Ja użyłem w tym wypadku all, tak żeby wszystkie odpowiedzi, niezależnie od tego, jaki to jest typ, żeby do mnie przychodziły. Drugą rzeczą, którą musimy tutaj zrobić, jest rozszerzenie klasy Supports, której to piszemy, czy dana klasa rozszerza nasz interfejs, w tym wypadku klasę Base Receiver. A to, żeby nasza aplikacja mogła rozstrzygnąć, czy dany konwerter może być użyty dla danego typu, który używamy w kontrolerze. Czyli ona sprawdza, czy Base Receiver jako request body może być obsłużone za pomocą tego konwertera. I ostatnie dwie metody, które są potrzebne nam do stworzenia takiego konwertera, jest pierwsza read internal, która pobiera z HTTP input message body, które jest input streamem, zamienia go na stringa, a następnie za pomocą base receiver parsuje go i zwraca typ base receiver. Ostatnią metodą jest write internal, która służy do wysyłania tego typu base receiver, ale my nie używamy tego konwertera do wysyłki, tylko jedynie do odbioru, a więc wcale go nie zaimplementowałem.
Przejdźmy z powrotem do kontrolera. Dzięki temu właśnie podczas konwersji nie musimy używać już tutaj stringa, tylko możemy użyć bezpośrednio klasy BaseReceiver, która właśnie użyje tamtego konwertera do obsługi naszych danych. Tutaj pobieram sobie wiadomości, iteruję je za pomocą wartości. Tu getMessage jest to mapa, która, jak sprawdziłem w implementacji, jako pierwszy argument string to jest tylko i jedynie iteracja, która wiadomość jest pierwsza, czyli pierwsza, druga, trzecia. Iteruję każdą wiadomość i wysyłam do message service do metody handle. W tej metodzie za pomocą base sendera, który też wstrzykuję, bo jak widzieliście w konfiguracji stworzyłem beana base sender. Za pomocą tej klasy serwisowej tworzę message template, który służy nam do tworzenia wiadomości. Ustawiam z wiadomości, do jakiego użytkownika mamy wysłać tą wiadomość. Jaki ma być typ notyfikacji. Tutaj za pomocą base sendera mamy trzy typy notyfikacji: regular, no push, silent push. Ja wybrałem regular. I tutaj mamy logikę naszej aplikacji, czyli sprawdzam, jeśli nasza wiadomość od osoby, którą tutaj mamy, to jest wiadomość hi, to wtedy odpowiadamy mu hej, co tam? A jeśli nie, no to tutaj użyję trochę naszej sztucznej inteligencji, czyli Random Message Generator, który sam sobie stworzyłem, i metodę getMessage, która zwraca nam właśnie kolejne wiadomości i na końcu wysyłam je za pomocą metody send z tego serwisu base sender. No i tutaj wejdźmy do naszej metody getMessage. No i tutaj jest zwykła lista, którą stworzyłem za pomocą list of. Dzięki temu ta lista jest unmodifiable i ona jest bezpieczna wielowątkowo, więc nie musiałem w żaden sposób jej opakowywać. Ona jest niezmienna, tylko służy do odczytu tak naprawdę. Dałem jakieś kilka wiadomości, które może wysłać nasza aplikacja. No i tutaj w getMessage użyłem randomu, który pobiera kolejne indeksy i za pomocą tych indeksów wyciąga kolejne wartości z naszej listy.
Dlaczego użyłem thread local random? A dlatego, że to jest aplikacja wielowątkowa. No, każda aplikacja, która jest aplikacją webową, w tym Springowa, są aplikacjami wielowątkowymi, więc powinniśmy tutaj używać rzeczy, które będą współpracowały z naszą aplikacją i tutaj mamy thread random local, thread local random, która dla właściwego, aktualnego wątku pobiera klasę random i dzięki niej możemy wyszukać, użyć następnego indeksu. O klasie random i innych klasach random pogadamy na pewno w następnym lub jeszcze następnym odcinku. Zapraszam do subskrypcji i w taki sposób wysyłam tą wiadomość. No ale naszą aplikację trzeba trochę skonfigurować, no bo tak jak mówiłem, potrzebne są trzy propertiesy do konfiguracji naszej aplikacji. Pierwsze to jest App ID, czyli ID naszej aplikacji, którą stworzyliśmy w Facebook Messenger. Zaraz pokażę, jak to się utworzy. Verify Token. Ten token generujemy sami, losowo. Możemy stworzyć, jaki chcemy token, aby był wystarczająco długi, który będzie służył nam do weryfikacji z aplikacją facebookową, a także Page Access Token, jako że boty messengerowe tworzymy na stronach na Facebooku, a nie jako prywatni użytkownicy. Więc tutaj musimy dać dostęp do naszej strony na Facebooku, którą wcześniej musimy stworzyć. Dobra, przejdźmy do konfiguracji. Jak stworzyć aplikację w Facebook Messenger. Dobra. Na początku wchodzimy na developers.facebook.com, tam zakładamy konto. Możemy użyć naszego konta na Facebooku. Klikamy My Apps. No i tutaj możemy stworzyć nową aplikację. Typ aplikacji możemy użyć Something Else. Nie musimy konkretnie. Wpisujemy nazwę aplikacji. Niech będzie Romek Bot. Create App. Tutaj musimy sprawdzić, czy na pewno nie jesteśmy robotami. O, już prawie bym oblał ten test. No i niestety mi się nie udało. Ok, nie jestem robotem. Idziemy dalej.
Tutaj w naszej aplikacji musimy tylko ustawić Messenger. Tutaj w produktach, jak klikniemy ten plusik, to będziemy mieli właśnie Add Product i wybieramy Messenger, ustawiamy Setup. No i tutaj mamy stworzyć właśnie, musimy stworzyć jakąś stronę lub dodać stronę istniejącą. Jako że ja już stronę stworzyłem, to sobie taką stronę testową wybiorę. Gotowe. OK. No i tutaj musimy wygenerować token do naszej aplikacji, do tej właśnie strony test. Skopiujemy i musimy ją wkleić w te miejsce. Oczywiście ten token ja usunę później tą aplikację, więc nie musicie tutaj próbować tego przypisać. Page Access Token. I tutaj musimy ostatnią rzeczą, którą zrobić, to jest ustawienie naszej aplikacji, żeby można było, żeby aplikacja messengerowa mogła się komunikować z naszą aplikacją. I tutaj dwie rzeczy są potrzebne. Verify token, czyli ten token, który tutaj stworzyliśmy. A jeszcze zapomniałem o App ID. Tutaj mamy ten App ID, możemy na niego kliknąć i skopiować. Tutaj w App ID skopiujemy ten App ID. No i add callback URL. Kopiujemy sobie nasz verify token. No i tutaj mamy wstawić callback URL, czyli URL do naszej aplikacji. W jaki sposób to zrobić, jeśli nasza aplikacja jest tylko i jedynie aplikacją na naszym komputerze? Nie chcemy tworzyć nowego serwera, wykupywać jakiś domen czy coś takiego, żeby tylko przetestować naszą aplikację na czasy testów. Więc możemy użyć coś takiego jak ngrok, który tworzy właśnie nam jakiś endpoint do naszego portu. Nasza aplikacja Spring Bootowa będzie działała na porcie 8080, więc wpisujemy ngrok HTTP 8080, klikamy OK. No i tutaj, jak widzicie, stworzył nam taki forward do naszego localhosta 8080 na jakimś losowym URL-u. Ważne, do aplikacji messengerowych potrzebny jest HTTPS, więc sobie taki tutaj użyjemy. No ale najpierw trzeba uruchomić naszą aplikację, żeby to zadziałało, więc uruchomimy naszą aplikację.
OK, nasza aplikacja działa. Klikamy Verify and Save i jak sobie zobaczycie, dostaliśmy tutaj wiadomość root token verified, czyli aplikacja facebookowa do nas się odezwała. No i tutaj musimy dodać ostatni krok, dodać subskrypcję na wiadomości z aplikacji ze strony test. Zapisujemy to i to tyle. Teraz możemy przejść do testowania naszej aplikacji za pomocą Messengera. Musicie znaleźć naszą stronę, którą stworzyliśmy, czyli w moim przypadku test. No i zaczynamy. Hej! Jak widzicie, dostaliśmy odpowiedź. Hej, co tam? No nie jest zwykle rozmowny, ale spróbujmy czegoś innego. Wróciłem na YouTube. No, to nie jest towarzyski bot, ale wy możecie stworzyć trochę bardziej towarzyską aplikację. Mam nadzieję, że Was to zainteresowało i spróbujecie własnych sił w stworzeniu właśnie takiej aplikacji. Cały kod będzie dostępny na moim GitHubie do pobrania, linki w opisie i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.